Cześć, tutaj oczywiście Damian. Na początku zostawcie łapkę w górę, komentarz, dajcie znać, co tam smacznego jecie. Życzę wam fantastycznej niedzieli. Ja jestem w tym momencie Liverpoolu, już zaraz Wirtz zrobi show. Zobaczycie je jutro we vlogu. Ja zrobiłem show na boisku, bo walczyliśmy o pierwsze 10 zwycięstw w tym roku. Dobra, tak w razie czego trzeba to zrobić. Pewnie na nim stracę 5000, ale może pomoże wbić wyższą rangę. No taki super zmiennik za 22 tysiące. Kamińskiemu się niestety skończył kontrakt. Teraz to się uda. Howard mnie wkurzył, wiecie? Mamardaszwili powraca. Zgranie i tak mamy identyczne. 40 koła za Boba. Ile teraz Kwara? Kurde. Dobra, Kwara ma RW. No co, ja dałem za niego 40 koła. 5 bramek, 10 asyst. W formacji, gdzie każdy z przodu powinien strzelać, to jest mało. Dobra, z myśliwym 58 koła. No i nie wiem, teraz już naprawdę tu nie ma co szukać wymówek. Mamy 29 na 33 zgrania. Ostatnie 5 spotkań. Szoboszlai wypożyczony, Morton, Leao w razie czego gotowy. To musi się udać. Hincapié z Murillo to jest tania... Nie no, dobra, Trent na prawej obronie. Z całym szacunkiem do niego, naprawdę, coś tam zostało we mnie. Nie mogę tego przegrać. Pyk. Dragback, Aleksander Isak, <laughs> 1-0, to było dobre. Muszę też o tych dragbackach pamiętać, one są dobre. Zbyt rzadko ich używam. Dobra, Güler to będzie gol, to oczywiste, tutaj nikt by nic nie zrobił 1-1. Co ty pokazujesz na tych palcach? Co to jest? Musisz być szybszy, proszę, to jest twój sprawdzian, Luis Diaz. Czy będziesz szybszy od Trenta? Wyprzedzony Luis Diaz! Słabe to było. No jest! 2-1, jak on mnie chamsko tam odepchnął i proszę, playstyle Kwary się tutaj przydał. Absurdalna bramka, gość dosłownie pchnął tego Diaza na jakieś 2 metry, ale tak naprawdę rywal tą postawą w defensywie stworzył mi tę sytuację. Dzięki. Ej dobra, bo gość zaczął wpuszczać foder na boisko. Cagani się pojawia. Tutaj Hincapié wbiega w pole karne. Gol. <laughs> Jeszcze jak kłoda leci ten Mamardaszwili, strzał 25 km na godzinę. No cholera jasna, dało się tego uniknąć i Dembele. Na szczęście nie Usman, bo to gorzej by się skończyło lirycznie dla niego. Isaczku, jak tego nie skończysz, no 3-2, ale z kick-offa. Nara. A myślałem, że to Trent akurat. Ojeny, oj, <laughs> nie wiedziałem, że to się uda. Koniec. Pewne zwycięstwo, 7-4 jest to najlepszy bilans w tym tygodniu. Jesteśmy na dobrej drodze do sukcesu. No i mamy nowe SBC Calafiori oraz Hausen. Hausen 78 tempa, ale za to 87 defa. Kurczę, zobaczmy, bo dwa składy na to dali, 84 i 85. No chyba spoko, wydaje mi się, że po prostu chcą wycisnąć foder z kibiców Arsenalu czy to Realu. FC Palacze, Kunde z Van de Venem, no ten Van de Ven ma 90 tempa, ja wcześniej tego nie widziałem, to już wiem, dlaczego kosztuje ile kosztuje. No i dawaj tą Wilson, Rodman, okej. Chyba wszystkie porażki są na rywali, którzy mają piłkarki na napadzie. I to nawet nie jest statystyka z dupy, tylko autentycznie tak jest. Tak od razu? Przegiął. Czy boję się kobiet? Nie no, ja nie, ale moi piłkarze ewidentnie.
Luis Diaz, he's from Colombia i strzela w ostatnich meczach. Jak naprawdę w tych pierwszych nie mogłem jakoś go mocno chwalić, tak tutaj on wchodzi do gry. I też fajne podłączenie Frimponga do ataku, cudowna centra, bez kick-offa. Kvaratskhelia. Co ja zrobiłem? Dobra, inaczej, my to jakoś wytniemy. Uwaga, Isak zza pola karnego, dobrze, będziemy mieli korner po fajnej akcji. Pedri przewrócił się. I brawo Mamardaszwili, jak dobrze, że tutaj wrócił. Mógłbyś sobie zmienić, nawet jakbyś, nie wiem, miał Roberta Lewandowskiego, gdy nie marnował rzutów karnych. On i tak by tutaj nie trafił. No ale teraz już trafia, 1-1. Kvaratskhelia? Co ja w ogóle gadam? Nie, no to ja nie mogę liczyć na jakieś wyniki, jeśli ja piłkarzy nie rozpoznaję swoich podstawowych. Balde, byłeś tutaj tragicznie ustawiony, tylko bramkarz nas uratował. Howard by tego nie zrobił. Jednak gdzie? Gdzie on szedł? Kogo widział? Stój, rzecz, do cholery jasnej! Nie no, nie ma szans, że ja kiedykolwiek wygram na drużynę, która ma takie napastniczki. Gratulacje, gratulacje! Leao? <laughs> Dobrze, dobrze, trzeba było zanurkować w tym monitorze i po rozpoczęciu od środka jest 2-2, świetnie. Okej, 3-2. <laughs> Teraz to on leciał od środka, bez niespodzianki Wilson trafia. Izak! I mamy 3-3. <laughs> Takie 3 gole, odkąd rozpoczęliśmy drugą połowę. Kick-off za kick-offem tutaj leci. Fajnie, że ma żółtą kartkę teraz na tej Diani, bo może jeszcze raz go sprowokuje, ale jest 4-3 dla niego, no! Kvaratskhelia, brawo, mamy 10 minut, to było wybitne wykończenie. Powtórzmy to, jest dużo czasu. To już powinna być czerwona kartka, ale dobrze, no mamy Dominika Szoboszlaja, który ma stałe fragmenty z plusem. Czy Dominik Szoboszlai to zrobi? Zobaczmy! Obronił. Już nieważne po prostu. Po prostu nieważne. Ta gra byłaby świetna, gdyby nie było kick-offów i rzutów rożnych. Naprawdę. Najlepsza gra w historii. Dopóki jednak te rzeczy istnieją w tej grze, to jeszcze nie jest to. O proszę, mamy Hausena na boisku. Boję się go trochę przez to, jak jest wysoki. Olise, który chyba z 300-400 kosztuje. I uwaga, dobrze, wygram ten mecz. 100%. Nie, naprawdę, widząc jego drużynę, ja wiem, że szansa na zwycięstwo wzrasta o 40%. Nie będzie jakiegoś bullshitu. Niech ma sobie te Patri. Na Patri to tutaj się przyczepiać nie będę. Nie obróci się 100 razy jak Pina. I wiecie, co jest najgorsze w takiej sytuacji? Mam wrażenie, że jakby to była jakaś Pina, Wilson czy Paralluelo, ja bym tej piłki nie odebrał, autentycznie. Ja nie wiem, czy już jestem, jak to mawia młodzież delulu, ale naprawdę ja odnoszę takie wrażenie. Kwara, Jamal, no i o to chodzi. Prosto do środka prowadzimy. Z tymi piłkarkami to ja czuję, że muszę się starać 3 razy mocniej w obronie, żeby cokolwiek im zabrać. Ale nie da się starać 3 razy bardziej w obronie. No to jest za wykonalne po prostu.
No i cóż, Park Ji-sung po tym jak piłka odbija się od słupka, trafia i jest 1-1 w 27 minucie. No wcześniej dobre uderzenie Nico Williamsa, nie miałem jak zapanować nad dobitką, cieszyłem się z tego, że nie trafia, no ale może wykorzystamy jakoś szybciutko kick-offa. Spróbujmy, Diaz, Neves, zagramy do boku, teraz Kwara nie pokręcił się. Isak! Kurde! Strasznie ciężko, ciężko jest mi się przebić przez jego defensywę, ale próbujemy ciągle. Neves, maestro nasz. Tutaj wykorzystujemy tempo świeżego Rafaela Leao i beznadziejne podanie. Cholera no! Nie próbowałem nic skomplikowanego. Chciałem zagrać najprostszy możliwy futbol. Lecisz, Isak, proszę! Nie zabierzesz mi tego! Czerwona kartka dla tego brutala po prostu! I on dostanie żółtą, ja wiem, że on dostanie żółtą. Zajebiście, sam na sam byłem. Wpuszczam Szoboszlaja tylko po to, by strzelił tu gola. Ostatni mecz Szoboszlaja, czy on nas uratuje? Dominik Szoboszlaj! I nie dość, że gościu nie dostał czerwonej kartki w momencie, gdy miałbym gola, to jeszcze teraz jakimś cudem ta piłka poleciała obok. Koniec, on przecież tutaj gra do tyłu praktycznie. To jest dogrywka, no halo! Ludzie, nie żartujmy sobie. Ile jeszcze pozwolimy mu grać, co? Co jest? No złap tę piłkę! Jestem królem po prostu! Co za dośrodkowanie, co za zgranie i bramka Joao Nevesa. On będzie naszym bohaterem. To jest jego sezon. Nic mnie dzisiaj nie jest w stanie wyprowadzić z równowagi, nie martwcie się. Mentalnie jestem gotowy na wszystko, bo ja wszystko już widziałem. I brawo, popracował od razu w defensywie. Derek Kutesa. Brawo. Rafa Leao. Od razu, od razu zaczęło to chodzić. I kto to wszystko rozpoczął? Derek. Powoli, zawsze dokładnie, ball roll, cyk, cyk, odegranie, dobra, po obwodzie. Koniec. Mówiłem, że nie będzie żadnych rzutów karnych. Ja nie gram w rzuty karne. Nie obchodzę ich. Ta paczka ma mnie zmotywować na ostatnie mecze i mamy walkout. Czegoś takiego potrzebowaliśmy. Kto będzie tym kozakiem, który być może trafi do naszej drużyny? Akurat Tonali na ławę przyda się, bo ta karta jest wybitna. Słuchajcie, wybitna. Ten mecz muszę po prostu zrobić. Obyś nie miał diablicy. Chyba będzie inna, chyba będzie Wilson. Jest Güler. I teraz trzymamy kciuki. Dobrze, widzowie, dziękuję wam za miłe komentarze na czacie. Wygram to dla was. Zachowajcie sobie tego buziaka. Jesteśmy tutaj w męskim gronie, nie musimy się niczego wstydzić. Wejdźmy na najwyższy poziom. Statystyki nie kłamią i wszystkie porażki w mojej lidze weekendowej były przeciwko piłkarkom, ale teraz niestety nie wylewa się, chyba że Kwaracchelia. Dobra, corner, ciśniemy go. Kwaracchelia, nie no, Bambaryło, przecież ty masz takie statystyki, musisz uderzyć w bramkę, bo jak zaraz wbiegnie mi jakaś piłkarka 78 z Hiszpanii, co ma 99 zwinności i ona zrobi coś takiego, będzie mi smutno. Nie będę zły, ale będę smutny, a smutek jest gorszy. Proszę, Jamalku! Dobra, 1-0, wylało się i ciśniemy. Ciśniemy, ciśniemy, ciśniemy. Nie dopuszczamy go w ogóle do stworzenia akcji na mojej połówce. Gler? No i się przesunąłem. I po co? I po co? I o tym mówię. Gyökeres w poprzednim meczu, on już nie miał piłki w takiej sytuacji. To jest chore.
Isak! Bajka, prawie. To to jest. Bruninia. Co on wymyślił znów tutaj? Dobrze, nie ma co wymyślać. Możesz mieć swoją Bruminię, możesz mieć swoją Wilson. Jamal Musiala pokazuje, kto jest liderem na tym boisku. Alex Isak jest sam na sam. I... Dziękuję bardzo. Co to? Nie powiem. Fart? I oczywiście, oczywiście, typowo. Zrobiłem zajebiste wykończenie, najlepszą akcję na świecie. Fart, fart. Gość strzeli dupą Wilson po odbitce i wybitna akcja, Damian, jesteś słaby. Tacy jesteście. I chyba wygrałem właśnie doładowanie 650 zł. Zobaczmy, Isak. Poślizgnął się, ale skończył to raboną. Nie miał co powiedzieć tu bramkarz. KS Przystojniacy. Niesamowite, trafiłem chyba na skład youtuberów z Gdańska. Cubarsí, Rice na lewej obronie, De Jong i Çalhanoğlu, kto wyżej, kto wyżej? Chyba jej tutaj nie będzie. Jest! Nie mogę przegrać na Martineza. Szczerze trochę się go boję, bo nie wiem, kto normalny grałby Lautaro w tej grze. Lautaro chyba nigdy nie miał dobrej złotej karty w tej grze, mimo że na papierze on wygląda dobrze. Nigdy mi się nie grało żadną kartą Lautaro jakoś fajnie w grze. Naprawdę, nieważne ile on miał tych wersji, specjalne, niespecjalne, coś z nim jest nie tak. A boję się, że to jest mecz, w którym Lautaro pokaże, że jednak z nim jest wszystko w porządku. <laughs> Bo jako pierwszy trafia, ale pamiętajmy, to był kick-off, to wszystko trwało od środka. Nie odzywam się, dopóki nie strzelę gola. Tak jest! Kwicza Kwaracchelia i zaraz to rywal będzie kwiczał, jak strzelę kolejne 3 gole i więcej. Diaz, Isak, gol 2-4. Przebudzenie smoka, przebudzenie bestii. Tak mówię o sobie. Isak, mocniej, stary! Jest! Marquinhos, mamy 3-4 w 43 minucie! Eleganckie wykończenie gościa, który powinien zostać naszym kapitanem. Dobra, koniec pierwszej połowy, jest dobrze, tylko jeden gol. Kurde, ale ten Rice tak szybki? Szybszy od Isaka mojego? Nie zepsułem tego, Jamal Musiala, wróciliśmy, było 0-4, jest 4-4. I jedyne co teraz robimy, to zdobywamy i wygrywamy. Faul! To jest kartka! To będzie bramka. On nie wyskoczy. Toni Kroos! WUB, WUB, C. Isak! Jezus Maria! 5-4! O, ja wiedziałem, że coś będzie na rzeczy z tymi strzałami z powietrza. Podbicie piłki, wolej z obrotu, to chodziło kilka lat temu. 18 metrów, Alex Isak, 125 km na godzinę. Wczoraj to testowaliśmy na streamie, teraz lecimy dalej. Kwara, to jest trudna sytuacja, no i niestety Thibaut Courtois pokazuje, dlaczego jest jednym z najlepszych na świecie. Nic nie...
Poprawka! Mamy 6-4. Chyba nie było spalonego. No dobra, Florian pokazuje, co zrobi w meczu z Manchesterem United. On go wpuścił z ławki, nie zasługujesz na niego. Nie no, wpuszczanie Wirsa z ławki to jest już przesada. Ale nie róbcie sobie żartów, to... Wow, brawo Wiśnia. Ale to jest Morton, młody Anglik, on się zapisze. Kurde, zapisze się na swoim kontrakcie, który będziemy rozwiązywać, jeśli przegram to jakimś cudem. Nie ma już, jest 93. Wycofał. Jest! Krok po kroku. Ciągle gorszy od Alvina. Ale wkrótce będę lepszy. Ranga pierwsza, Champion 1 tak zwany. Dwa totwy wymienne, czyli mamy 20 tysięcy. Druga drużyna 8-7, czyli może być Szoboszlai. 10 razy 83. 5 paczek. 3 godziny grania, żeby dostać 5 paczek. Mam nadzieję, że w drugim sezonie, który rusza już nie tak długo, będą player picki, bo tak po prostu te nagrody, jak tak sobie o tym pomyślimy, są smutne, nie? Niech będą totwy, bo w końcu może tutaj wpaść ktoś fajny. O, Mares! Brooks! To teraz otwórzmy 10 razy 83 i tutaj już liczyłbym na jakiś walkout. Dobra, dobra, dobra. Ter Stegen, cholera jasna, ale może będzie to podwójne, proszę, nie kończmy na nim. Jest Atletico, tylko kto może... Nie, to jest Ter Stegen i Oblak. Kurde. Chyba że Alvarez jakim... Ej, no nic, no, jak będzie jakieś SBC, może jakiś... Nie, no pewnie teraz odświeżą bohatera, ale tych to już chyba będę sobie trzymał na jakąś ikonkę. Fajnie, fajnie. 3 razy 85 plus wymienne, czas by zarobić pieniądze. To jest walkout, powoli zmierza do nas chyba też... Czekajcie, środkowy pomocnik, Brazylia. Boże, on ma walkout. Zapomniałem, nie wiedziałem, ale razem z nim Bukayo Saka? Nie, oj, przepraszam <laughs> najmocniej. Ej, dobrze, to jest Dumornay. Co ja mówię, Chowinga. <laughs> Dobra, no nie, no to wszystko sobie powystawiamy. Nevesa będę trzymał swojego, którego mam, bo ma na nim statystyki. 7,5 tysiąca on teraz kosztuje. Ludzie, ja za niego dałem 35 tysięcy. O rany. Walkout oznacza wybitny traf. Zróbmy to. Czapeczka. I co ty robisz? O, Robaka odblokowałem za 26 zwycięstw. To jest ta cieszynka, która mnie wkurzała w pierwszym meczu, fajnie. Ech, no to tak, podsumowując skład. Kwara zrobił dwie bramki, dwie asysty. Fajnie się porusza, ale jest trochę wolny, więc nie wiem, czy on tutaj zostanie. Isak raczej zostanie, 32 gole i 7 asyst we wszystkich meczach w lidze weekendowej. Donovan nie powąchał praktycznie boiska, Jamal jak zawsze lider. Luis Diaz ostatecznie coś tam zrobił, w tych ostatnich meczach się pokazywał. Toni Kroos mnie nie rozczarował, czasami wkurzał, obrona była super, no i trafienie Kunde sprawiło, że zrobiłem jedno zwycięstwo więcej. I dzięki wam za oglądanie, do zobaczenia jutro o 15:00. Przypominam o zostawieniu łapki w górę dla zasięgu. Będzie jutro vlog z Liverpoolu, mam nadzieję, że fajnie tam wszystko wyszło. Trzymajcie się, miłego dnia. Dzięki, że jesteście. Cześć!